Zespół Universe pierwszy raz y, usłyszałem tak naprawdę w, na festiwalu w Opolu. Akurat włączyłem telewizor i zobaczyłem Mirka, y, który zaczął śpiewać mister Lennona. No i tak mnie zaciekawiło. Pamiętam, z rodzicami siedzieliśmy wtedy i moja mama powiedziała: patrz, mówili, że to chłopak jest ze Śląska, a tak ładnie śpiewa, że tu też takie talenty mamy.
Universe znałem od lat dziewięćdziesiątych. Jeszcze chodziłem do szkoły średniej, koncertowali w duecie.
Mówiłaś czasem stop, to ty.
Wtedy byłem jakby, słuchałem innej muzyki, słuchałem punk rocka, byłem punkiem, że tak powiem, no i te klimaty popowo-rockowe tak, tak średnio mnie interesowały.
Opowiem Ci tak. Yy, rok chyba osiemdziesiąty siódmy bodajże, miałem wtedy lat dziesięć. Yy, pamiętam, że było lato, byłem na basenie, kąpielisko. <laughs> Yy, kuzynka miała Walkmana, takiego z Niemiec, jak kiedyś jeszcze w sumie mało co znany sprzęt u nas w Polsce. Yy, wziąłem to na uszy i była piosenka Tacy byliśmy jeszcze wczoraj.
Jesteśmy na planie filmu dokumentalnego o zespole Universe. Tacy byliśmy. Z nami jest Damian, gitarzysta zespołu, i Grzegorz, perkusista, z którymi kręcimy dzisiejszy materiał. Jest również Tomek i Tomek.
Cześć, jestem Tomek.
<laughs> Chłopcy, odpo- <laughs> Chłopcy odpowiedzialni za, za kamery i oświetlenie.
Ja Tomek.
No i ja. I wobec tego, skoro jesteśmy gotowi, to mm, myślę, że można klapsnąć pierwszy. Chodź, Natalia, do nas, klapsniesz. Jeszcze, jeszcze bardziej tutaj, Natalka, na środek. I w tamtą kamerę popatrz i powiedz.
Universe, tacy byliśmy, scena pierwsza, ujęcie pierwsze.
Także praktycznie nie odczuwało się chyba w tym okresie, że zespół ma dwóch liderów. Tego się nie odczuwało. Liderem był Mirek. Heniek, Damian, Wojtek, Grzesiu, Marek to był zespół, a liderem był Mirek.
No to chyba główne zdanie miał Mirek. Zdecydowanie tak. To był kierownik naprawdę przez duże K.
Współpracę z Mirkiem wspominam no, mega pozytywnie, mega pozytywnie. To człowiek po prostu taki tyran muzyki to był. On, tak jak ci mówię, no wszystko miał poukładane, co chciał.
I faktycznie sobie wtedy na tym pogrzebie zdałem sprawę, że większość tych ludzi, którzy tam stanęli nad grobem, mają jakąś historię. No bo dlaczego przyszli? Dlaczego przyszli? Coś musiało ich pociągnąć. I widziałem wiele tych znajomych twarzy i sobie pomyślałem, że ja jako współzałożyciel tego zespołu Duetu Universe jestem w tej chwili jedyną osobą, która ma jakby świadomość tego wszystkiego, co się wydarzało, bo większość ludzi, którzy z nami współpracowali, czy wcześniej, czy później, albo w tej chwili z nami grają, nie, nie wiedzą, co było wcześniej, albo wcześniej grali i nie mają świadomości, co się dzieje teraz. Czuję takie jakby troszeczkę zobowiązanie bardziej historyczne, właśnie dokumentalne, niż samo takie chęć napisania książki. Pomyślałem sobie, że być może kiedyś ktoś będzie chciał nagrać film jakiś i będzie musiał sięgnąć do tej książki. Nawet to, co w tej chwili tutaj, część tych wspomnień, które opowiadam, to są też na podstawie tej książki. Gdzieś ktoś przeczytał, ktoś, no, Krzysiek, który tutaj właśnie siedzi po drugiej stronie i, i słucha tych moich zwierzeń. Niektóre rzeczy mi podpowiedział, co go zaintrygowało, niektóre dowiaduje się dopiero ode mnie tutaj właśnie przed kamerą.